Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przeprowadzić soft reset telefonu Samsung Galaxy Z Fold 7. Aby przeprowadzić podstawowy reset naszego telefonu, musimy przytrzymać przycisk zasilania i ściszania telefonu, tak jakbyśmy chcieli zrobić zrzut ekranu. Tylko że jeżeli naciśniemy, wykona się zrzut ekranu, natomiast jeżeli przytrzymamy, włączy nam się menu zasilania, przez które będziemy mogli wykonać podstawowy reset telefonu. Możemy to też zrobić, otwierając centrum sterowania i tutaj mamy ikonę zasilania, która też włączy menu zasilania. Natomiast jeżeli nasz telefon się zaciął i nie jesteśmy w stanie tutaj wejść, ponieważ nie jesteśmy w stanie nic kliknąć, ekran nie reaguje, a jeżeli przytrzymujemy te przyciski, nie otwiera nam się menu zasilania, musimy po prostu przytrzymać sobie obydwa te przyciski, ale przez cały czas je trzymać do momentu, aż telefon się nie zgasi. Jeżeli się zgasi, możemy sobie puścić te przyciski, a nasz telefon uruchomi się ponownie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!